Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest albo JaQ, albo JaQ, TSW. Powiedzmy, że będę mówił JaQ, co by było prościej. Bitewka typ 4 Heavy. Jest to bitwa, którą wybrałem swoim tradycyjnie okiem Turoka w sposób nieprzewidywalny. Nie chodzi tutaj o obrażenia, nie chodzi tutaj o exp, a chodzi o dosyć intensywny momentami przebieg, przez co będzie po prostu interesująca. Plus zobaczymy sobie tego kloca w akcji. A kloc w akcji prezentuje się właśnie tak. I co my tutaj mamy? Zobaczmy sobie na pociski odłamkowo burzący, 75 przebicia i 1100 uszkodzeń. Kaliber 152,4 mm. Także niezła haubiczka. I drugi typ, 75 przebicia i 1400 uszkodzeń. Także dla mnie sprawą oczywistą jest, że no, warto jeździć jednak na tych drugich pociskach, skoro mają tą samą penetrację, a dużo więcej uszkodzeń. T-49 jedzie przez plażę, zobaczmy, co z tego wyniknie ciekawego. Ojej, poleciało kosmicznie. Nie wiem, co tutaj nasz bohater chce osiągnąć w tym miejscu. Zobaczymy sobie, gdzie generalnie pojedzie. T-49 pojechał no ostro. Widzimy, że prędkość tego kolosa raczej nie powala 25 km na godzinę. Dobra, jedziemy dalej. To jest ciekawy sprzęt. Mówiąc szczerze, bym sobie chętnie <laughs> zrobił takiego kloca, co by na streamach mieć jako funtank dodatkowo do KW2. I może być po prostu ciekawe. Mogą wchodzić ciekawe buły z takiej haubicy, z takiego trolla. Także zobaczymy sobie, jak ta bitewka nam się ułoży. Na razie nasz bohater samotnie, powoli, spokojnie. O! Bulldog spadł za jakieś 500. Type 4 Heavy przeciwny. Widzimy z opuszczaniem problemy. No i na razie mamy 99 asysty, także czyste szaleństwo. Stoi chyba JaQ na tak dosyć otwartej przestrzeni. 682 kontra 590. Chłopaki się wymienili po heczku. No i gramy dalej. Gramy dalej, niech nam tutaj się wszystko, akcja troszkę zawiąże, że tak powiem. Widać, że jest strach przed dwoma artami. Chociaż tutaj ta miejscówka raczej nie chroni. Su-122 44, no myślę, że on, no właśnie, żadnego nie będzie miał, nic do powiedzenia. Mamy pierwszego fraga, 790 uszkodzeń. No i myślę, że tej arta, myślę, mogłaby mieć wrzutkę, także ta pozycja raczej nie jest jakaś bardzo, bardzo bezpieczna. Oglądamy. STRV 103.
AMX 50-120, Conqueror, jak Tiger, ten Type 4 Heavy z drużyny przeciwnej. Także generalnie jest to i towarzystwo, które będzie można klepać. Conqueror chyba wybrał się na plażę. Mamy spota, także już panika przed artą. Type 4 Heavy z APK tym razem nie przebił się. Ja nie wiem, czy on ma inną armatę. Nie wiem, nie będę się mądrzył, ponieważ nie gram tym czołgiem, nigdy nie grałem. Czy będzie próba? Za 426 gdzieś tam po gąsce, ale okej, udało się wbić. 1200 uszkodzeń. Conqueror i AMX 50-120 pocisnęli plażą. Tutaj mamy tego typa 4 Heavy. No i powolutku, powolutku akcja nam się zazębia, 7 do 5. Także bitwa powoli <laughs> zaczyna się kończyć, ale za chwilkę zacznie się robić dosyć interesująco. Conqueror na full HP, AMX 50-120 na full HP. Także dosyć ciekawy rozjazd, że tak powiem, tych drużyn. Brakuje opuszczania, no to jest, myślę, duży problem. 50-120, nie, nie zdecydował się na strzał. Type 4 Heavy nie trafił. No i oglądamy bitewkę dosyć dziwną. Jest Conqueror 545. No i chyba zjeżdżamy tutaj na dół. Czyli bitwa nam się odbędzie w okolicach plaży i tego przesmyku. Conqueror się teraz ładnie wbił. Zjadamy apteczkę. Czy będzie próba taranu? 426, zobaczcie, przy takiej prędkości w czołg ciężki plus 600 z dobitki. No, sprzęt do taranowania niezwykły. Przy takiej minimalnej prędkości za ponad 400. Dobra, na górze MX 50-120 STRV Type 4 Heavy. 10 do 9, mamy 2800 uszkodzeń. I rozkręca nam się bitewka. Rozkręca nam się bitewka. Zostaliśmy, mówiąc szczerze, w potrzasku. Jesteśmy tutaj sami. No, Type 4 Heavy, STRV, Type 4 Heavy chyba próbuje nam skoczyć na głowę i za 625 podobne masy, także staranował się o nas. STRV próbuje znaleźć przestrzał, dostaje odarty. Zobaczcie, jaki ma wychył. <laughs> Niesamowicie, ale spada. <laughs> Zaczyna spadać. Chyba nie o to mu dokładnie chodziło, mówiąc szczerze. Jest niski, czy uda się trafić? Tak jest, 488. I dotaranowujemy i dodatkowo jeszcze 50-120 również próbuje nas zdoić, ale nie udaje mu się. Jeden strzał, drugi strzał.
Chyba jest na przeładowaniu. Mamy 4300 uszkodzeń, dwa pociski te takie lepsze. No i zwiał, niestety zwiał. Także dosyć ciekawa akcja. Pojawia się jeszcze Jagdtiger, kolejny śmiałek, który chciałby tutaj zrobić tego fraga. Nie udaje się po górze wieży. Także dosyć ciekawa bitewka. Mamy tutaj już 3 albo 4 wraki w tym kanionie. Na razie nie chcą nas przebić, Arta nie strzela. Jest Jagdtiger, widać górę wieży, ale już Grind Final jest zabija, przepraszam, Jagdtigera. No i zostaje nam 167 HP. Arta trafia za 0, bardzo ładnie. Wrogowie mają 1600, z czego sporo ma 50-120. No i oglądamy. Jest 50-120, wykańcza nam Grind Finalsa i zostaliśmy sami z Artą na 50-120, również z Artą. Co się z tego ciekawego urodzi? Czy za chwilę wrzuci nam znowu Arta? Mamy tutaj pobojowisko już 4 wraków lub nawet 5. Czy będzie szósty? Zaraz się przekonamy. Natomiast właśnie z tego powodu wziąłem tą bitewkę, że tutaj ta akcja w tym kanionie była całkiem niezła. Jakieś skoki na główkę, <laughs> dingi, ale bitewka nam się jeszcze nie skończyła, także tutaj jeszcze delikatnie emocji będzie. No, widzimy, że AMX 50-120 ma 4 pociski. Wystarczy jeden z przebiciem. Ma dużo HP, także tak naprawdę wystarczyło, żeby nas zajechał, strzelił raz i bitewka nam się zakończy. Co z tego wyjdzie, zaraz się przekonamy, ale jeszcze przyspieszam na tym podjeździe, bo tutaj masakrycznie wolno ten czołg się zbiera do góry. Po prostu totalnie nie jeździ. Za Arta zabiła 212, no i mamy pojedynek typ 4 Heavy kontra 50-120 i Arta 9 tieru. Jest AMX 50-120. Trafiamy go za 546 po gąskach. Arta wroga jest na przeładowaniu. 50-120 nie strzela, chyba boi się strzelać generalnie od przodu, więc próbuje robić znowu jakieś manewry. Zjeżdża na plażę i w tym momencie już jest praktycznie na jeden strzał. Także w tej bitewce nie było buł za ponad 1000, a szkoda. Czekam na jakieś bitewki może od was na tych monstrach, na hajkach z jakimś dobrym wynikiem, co by wchodziły jakieś soczyste buły. Także jak coś takiego macie, to nadsyłajcie. 50-120, pierwszy strzał się dingnął. Drugi strzał się dingnął. Trzeci strzał się dingnął. I czwartego nie ma. Czeka Jake'u ze strzałem. Odwraca się do nas tyłem. Bardzo ładnie. No i go sobie wykańczamy. I mamy 5560 uszkodzeń.
Teraz zobaczcie, minęło sporo czasu tutaj na tej plaży. Nie ma spota. Mamy dużo czasu, żeby pojechać sobie po artę. Także na spokojnie sobie jedziemy teraz, żeby zrobić szóstego fraga oraz doklepać sobie artę. Także bitewka, jak widzicie, była leciutko, leciutko paraolimpijska. Tutaj nie było żadnych jakichś wybitnych akcji, ale pokazany klocek z haeczkami, którymi można nieco sobie, że tak powiem, ubarwić życie, postrzelać, podbijać. Myślę, że całkiem ciekawa zabawka, no tylko że cholernie wolna. No i podjeżdżamy pod tą górę. Bardzo, bardzo, bardzo powoli. Myślę, że już minęła przynajmniej z minuta od momentu, kiedy był na dole przy tym zjeździe. Arta absolutnie nie... Jest arta, jest arta i... <laughs> I zobaczcie, jednoczesny strzał zabija artę, arta zabija jego i kończy nam się bitewka remisem. Także bardzo ciekawie, niespodziewanie. Odznaka mistrzowska, duży kaliber i specjalista. Remis, zrobiliśmy 6000 uszkodzeń, 6 fragów, 987 expa podstawowego, ale ponieważ były tutaj jeszcze za bohaterski opór, to mamy 1526, 11 strzałów oddanych, 10 trafień, 3750 zablokowane przez pancerz, 1300 asysty, kilometr 700 przejechane, no i minus 7000 na takiej bitewce. Także bitewka, mówię, bardziej spodobała mi się z powodu tych dziwnych akcji, aniżeli samego wyniku. Jak macie coś lepszego, nadsyłajcie, przyjrzymy się temu. A na razie tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć!